Witaj kochani, dzisiaj piszę do ciebie ten ostatni list, a co zrobisz nie wiem, lecz chcę, byś wiedziała, moje życie legło w gruzach, chociaż do niedawna to myślałem, że się uda, że jakoś się ułoży, wszystko będzie dobrze. Serca nam zabiją i złączymy dłonie. To nie miało być tak, słowa miało nieść nadzieję. Dzisiaj nadzieja, gdzie się podziała, nie wiem, lecz chcę za to czuć, że jesteś szczęśliwa, że znalazł się ktoś taki, kim ci czas mija, że nie ma plamy skazy, że uśmiech jest na twarzy, że cieszycie się życiem, macie wspólne plany. Chociaż uwierz mi na słowo, taki widok parzy. Pragnę dla ciebie jednego, by się tobie nie przydarzył. Płonę ogniem życia, wypalony problemami. Co z nami będzie, nie wiem, trzymasz szczyptę wiary. Wybacz, że zraniłem, że w smutku cię zostawiłem, ale mocno w to wierzę, że do mnie się uśmiechniesz. Jesteś ważna i jedyna w tym życiu. Nigdy nie kochałem mocniej, więc dodam postscriptum. Wiem, skarbie, że miałem się zmienić. To miało być inaczej, my to nie te same dzieci. Obiecywałem dużo, będę innymi, zaufaj. Pewnie dzisiaj myślisz, jak mogłem cię oszukać, lecz to nie tak, choć to nudna gadka. Chcę ci wiele dać, ale wiem, się nie uda. Powiedziałeś, że mnie chcesz i rodzina się wyparła, że nie chcą mnie znać, się zawiedli, nie mam wracać. Nie mam na co liczyć, jak powiedziała mama, napisałaś mi, że najbardziej się przejechała. Dlatego co mam robić, co pomoże mi? Ja nie mogę dłużej w takiej samotności żyć. Mogę oddać ci duszę, serce woła do ciebie, z tobą było mi jak w niebie. Przepraszam cię, aniele. Wybacz, że zraniłem, że w smutku cię zostawiłem, ale mocno w to wierzę, że do mnie się uśmiechniesz. Że w smutku cię zostawiłem, ale mocno w to wierzę, że do mnie się uśmiechniesz. Wybacz, że zraniłem, że w smutku cię zostawiłem, ale mocno w to wierzę, że do mnie się uśmiechniesz.
Witaj kochani, dzisiaj piszę do ciebie ten ostatni list, a co zrobisz nie wiem, lecz chcę, byś wiedziała, moje życie legło w gruzach, chociaż do niedawna to myślałem, że się uda, że jakoś się ułoży, wszystko będzie dobrze. Serca nam zabiją i złączymy dłonie. To nie miało być tak, słowa miało nieść nadzieję. Dzisiaj nadzieja, gdzie się podziała, nie wiem, lecz chcę za to czuć, że jesteś szczęśliwa, że znalazł się ktoś taki, kim ci czas mija, że nie ma plamy skazy, że uśmiech jest na twarzy, że cieszycie się życiem, macie wspólne plany. Chociaż uwierz mi na słowo, taki widok parzy. Pragnę dla ciebie jednego, by się tobie nie przydarzył. Płoną ogniem życia, wypalony problemami. Co z nami będzie, nie wiem, trzymasz szczyptę wiary. Wybacz, że zraniłem, że w smutku cię zostawiłem, ale mocno w to wierzę, że do mnie się uśmiechniesz. Jesteś ważna i jedyna w tym życiu. Nigdy nie kochałem mocniej, więc dodam postscriptum. Wiem, skarbie, że miałem się zmienić. To miało być inaczej, my to nie te same dzieci. Obiecywałem dużo, będę innymi zaufaj. Pewnie dzisiaj myślisz, jak mogłem cię oszukać, lecz to nie tak, choć to nudna gadka. Chcę ci wiele dać, ale wiem, się nie uda. Powiedziałeś, że mnie chcesz i rodzina się wyparła, że nie chcą mnie znać, się zawiedli, nie mam wracać. Nie mam na co liczyć, jak powiedziała mama, napisałaś mi, że najbardziej się przejechała. Dlatego co mam robić, co pomoże mi? Ja nie mogę dłużej w takiej samotności żyć. Mogę oddać ci duszę, serce woła do ciebie, z tobą było mi jak w niebie. Przepraszam cię, aniele. Wybacz, że zraniłem, że w smutku cię zostawiłem, ale mocno w to wierzę, że do mnie się uśmiechniesz. Że w smutku cię zostawiłem, ale mocno w to wierzę, że do mnie się uśmiechniesz. Wybacz, że zraniłem, że w smutku cię zostawiłem, ale mocno w to wierzę, że do mnie się uśmiechniesz.